Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam zbudowanego ostatnio przeze mnie moca w klimatach fantasy. Przedstawię on mianowicie starcie dwójki rycerzy ze szkieletami. Jeżeli chodzi o rycerzy, to są to rycerze Czarnych Sokołów. Są to dokładnie minifigurki wzięte z zestawu Średniowieczna Kuźnia. Dokładnie te same figurki z takim samym wyposażeniem. Pierwszy pan rycerz jest wyposażony w tarczę oraz miecz, natomiast drugi, a właściwie to druga, bo jest to pani, w taką oto halabardę. Jeżeli natomiast chodzi o szkielety, to są to szkielety z odcinków pilotażowych Ninjago. Pierwszy z nich jest wyposażony w taki oto miecz. No i właśnie niestety, jak tutaj możecie zauważyć, no to był dość spory problem tych szkieletów, że te nóżki często im odpadały. Ale wróćmy już do tematu moca. Drugi szkielet natomiast jedzie na takim oto koniu. No i właśnie ten koń był chyba główną przyczyną powstania tego moca. Mianowicie kupiłem go jakiś czas temu, no i bardzo chciałem go po prostu na jakimś mocu wykorzystać, więc właśnie teraz to zrobiłem. Natomiast jeżeli chodzi o tego szkieleta, no to wyposażony jest on w taki oto długi miecz. No i znowu noga mu odpadła. No to była ogromna wada tamtych szkieletów. Cała bitwa rozgrywa się na ścieżce prowadzącej przez las. Jeżeli chodzi o ścieżkę, no to jest ona wybrukowana. Osiągnąłem ten efekt po prostu nakładając na każdego pojedynczego studa groszki i myślę, że dało to całkiem fajny efekt. Natomiast w tle widzimy fragment lasu. Mamy tutaj trzy drzewa, dwa większe, jedno mniejsze, jakieś skałki, jakieś fragmenty roślinności, jakąś trawę, no i gdzieniegdzie trochę jakichś kamieni. To było na tyle, jeżeli chodzi o tego moca. Myślę, że wyszedł całkiem nieźle. Na pewno po tej serii moców w klimatach sci-fi fajnie było się trochę odbić i zbudować coś w kompletnie innej stylistyce. No i jak sądzicie, kto zwycięży w tym starciu? Czy będą to dzielni rycerze, czy może złowrogie szkielety? Napiszcie w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!